Oczywiście to jest też tak, że nie wystarczy tylko czytać. Tu bardzo nam pomaga święty Paweł w liście do Rzymian, gdzie w 8 rozdziale Paweł mówi: ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Boga. Nie? Żeby stać się dzieckiem Boga, żeby się z Niego narodzić, nie wystarczy tylko czytać Pismo. Trzeba je czytać w duchu. Trzeba je czytać na modlitwie. Trzeba je czytać w poddaniu się Bogu. Trzeba je czytać pytając się Pana, co mi mówi przez te konkretne zdania zapisane w Księdze Pisma Świętego, do czego mnie zaprasza. Nie? I poddać się temu zaproszeniu, podjąć decyzję, zapragnąć, żeby się to słowo na mnie spełniło. To są te wszystkie momenty, kiedy poddajemy się Duchowi Bożemu. Nie? Nie tylko czytamy tekst, tylko poddajemy się Duchowi, który jest natchnieniem Pisma, który jest autorem Słowa. I wiemy, to Jego Słowo jest mocne, ostatecznie to moc Ducha Świętego, miłość Ducha Świętego, a nie taki czy inny druk czyni nas dziećmi Boga. Więc to jest pierwsza, bardzo taka konkretna podpowiedź, myślę, do jakiej nas zaprasza ta liturgia. Jeśli chcemy być tymi, którzy się rodzą z Boga, otwierajmy Pismo, ale otwierajmy je na modlitwie, w Duchu Świętym, w całej świadomości, że stoimy przed Bogiem, że ten Duch w nas jest zrozumieniem i że ten Duch jest w nas też posłuszeństwem Słowu, które czytamy.